Drodzy Państwo, na boisku A rozpoczęło się spotkanie. Za chwilkę rozpocznie się spotkanie drużyny piłkarskich Nadziei Motoru Lublin, a także Lecha Poznań. Z kolei na boisku B UKS Top 54 Biała Podlaska rywalizuje z drużyną Polonii Warszawa. Drużyna Top 54 Biała Podlaska, trener Wojciech Krzystanek, kierownik zespołu, drugi trener Ireneusz Kurowski. I drużyna występuje w następującym składzie. Z numerem pierwszym Jan Roć, numer 12 Dominik Borodko, numer 9 Maciek Kurowski, numer 17 Milan Storto, numer 11 Jakub Kobyliński, numer 7 Jakub Łukasiewicz, numer 10 Filip Wicharkiewicz, numer 15 Wiktor Chomicz, numer 21 Oliver Kozniecow, numer 23 Michał Kozłowski, numer 4 Hubert Sweklej, numer 22 Bartłomiej Oniszczuk, numer 26 Jakub Furman, numer 18 Fabian Karwacki, numer 19 Oskar Pietraszuk, numer 16 Michał Szostakiewicz. Drużyna Top 54 Biała Podlaska w strojach czerwono-czarnych, a drużyna Polonii Warszawa stroje biało-czarne. Drużyna występuje w następującym składzie: z numerem 12 Mateusz Szymański, z numerem 23 Mateusz Jachlewski, numer 26 Piotr Drabik, numer 22 Mateusz Kapela, numer 2 Sebastian Gołąb, numer 99 Antoni Korczak, z piątką Bazyli Grabiec, numer 16 Noel Sadziak, numer 80 Aleksander Wenta, numer 7 Michał Dąbrowski, numer 30 Daniel Dzwonnik, numer 18 Mikołaj Rutkowski, numer 11 Igor Russek i numer 4 Wiktor Błachowicz. Trener zespołu pan Tomasz Sokołowski, drugi trener zespołu pan Paweł Sałański.
Z ręki, z ręki, z ręki.
Bramka dla warszawskiej Polonii. Bramkę zdobył zawodnik oznaczony numerem 7 Michał Dąbrowski.
Nie odrywaj nóg.
Na boisku A rywalizacja Lecha Poznań i piłkarskich Nadziei Motor Lublin. Drużyna Lecha w strojach niebiesko-białych, drużyna Motoru piłkarskich Nadziei Motoru Lublin w strojach niebiesko-biało-czerwonych. I drużyna Lecha przystąpiła do tego spotkania w następującym składzie: z numerem pierwszym Igor Niklasiewicz, numer 2 Maksymilian Walczak, numer 11 Antek Pindur, numer 16 Piotr Szedler, numer 6 Kacper Szudera, numer 8 Kuba Bylina, numer 10 Kordian Gadomski, numer 19 Oliver Matoszko, numer 5 Hubert Dudziński, numer 4 Michał Sujka, numer 7 Filip Pisarek, numer 18 Kacper Sommerfeld. Drużyna piłkarskich Nadziei Motor Lublin prowadzona przez trenera Kamila Skowrona, kierownik zespołu Krystian Kutyła, drugi trener Jacek Adrianek i drużyna występuje w następującym składzie. Z numerem pierwszym Bartosz Adrianek, numer 11 Miłosz Kutyła, numer 9 Piotr Sierpień, numer 4 Maciej Łopuszyński, numer 8 Kuba Wójcik, numer 7 Kacper Kołbyko, numer 16 Jan Janaszek, numer 2 Jeremiasz Pawłowski, numer 3 Maciej Misiurek, numer 5 Maciej Mazurek, numer 10 Igor Deneka i numer 13 Wiktor Sigłowy. Drużyna piłkarskich Nadziei rywalizuje z Lechem Poznań na boisku A, tymczasem na boisku B zmiana rezultatu. Warszawska Polonia podwyższa swoje prowadzenie w meczu z drużyną Top 54 Biała Podlaska. Polonia 2, Top 54 0.
Zmiana rezultatu na boisku A. Drużyna Kolejowego Klubu Sportowego Lech Poznań S.A. obejmuje prowadzenie w meczu z piłkarskimi Nadziejami Motor Lublin. Lech 1, Motor 0. Bramka dla drużyny Top 54 Biała Podlaska. Top 1, Polonia Warszawa 2.
Mówcie, że mam!
2-2 na boisku, w którym rywalizują Top 54 Biała Podlaska, a także drużyna Polonii Warszawa. Polonia prowadziła już 2-0, tymczasem dwie bramki dla Topu zmieniają obraz tego spotkania i mamy 2-2.
Czerwoni, czerwoni, Maciej Gałek, czerwoni grają z autu. Z autu proszę, tak. Nie trzymaj go.
Dobra, piła. Jestem. Tak, tylko patrzę, gdzie ten pies jest, bo skąd on przyleciał w ogóle? Wtedy, czy ten... Gdzieś ten pies?
Czerwoni grają, piła idzie. Siata.
Siata poszła? Z dziurą?
Czerwoni.
To do kary jest normalnie.
Graj, proszę. Graj!
Bramka dla drużyny warszawskiej Polonii. Polonia 3, Top 54 Biała Podlaska 2. Z kolei na boisku A Lech Poznań prowadzi 1-0 z piłkarskimi nadziejami Motoru Lublin.